Yo. Zaczynamy dissa. Dobra, Zeniek Martyniuk i kurwa Boxdel. Wy P D F zajebane, co piszecie do dzieci małych. Znajdę was i wytnę wam kutasa. Wytnę jeszcze ci kurwa cały łeb i wezmę jak świnie kurwa. Za nogi kurwa, jebana szmato pierdolona. Co ty myślisz, będziesz kurwa mi się to nie robił? Ja nakręcę takiego klipa, nagram prostytutki jak będą ze mną robią mi loda. A wy będziecie gapić kurwy jebane. Ej, ej, o co chodzi? Gdzie moje pieniądze za klip? Nagrywam harbasy, kurwa, disy, nie disy, rozumiesz to ziomek, ej. Weź tą panienkę, aby przyjechała do mnie, byśmy zatańczyli klipa, jak teraz, hu, hu. Ej, ej, ja bym ruchał całą, całą noc, by mój fiut wytrzymał całe nawet dwa dni. To jest taka pompa, że nad łapa siedzi, hu. Napalona foka, nogi jak kałachy. Zobacz te nogi, kurwa jebana. Tańczymy la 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 la. A twoja panna jest taka mokra jak kurwa jezioro. Tam ciało kładam jak woreczki kurwa po spermie. A dzieciaki myślą, że to jest kurwa woda utleniona. Ej, pozdro. <laughs> Yo. Już nie wiem co nawijać. Jebać się kurwa głupi chuju. Abyś kurwa nigdy nie trafił na pracę, bo byś się zakręcił kurwa własnej osi. I wiesz o co chodzi? Weź kurwa idź osie i zajebany na sformę permy. <clears throat> Dobra, już mnie dusi ta maska. Idę za zdrowie z kąpelami. Zaraz mafia podjedzie pod twoją chałupę, podpalimy cię wraz z swoją rodziną, matką, córką, siostrą. Każdego proszę. Mam nóż kurwa jak maczeta i wielka ostrze, jak kręci się wokół ciebie. Ty kurwa zajebana, pozdrawiam cię. E, Zeniek, Martyniuk i kurwa bijemy się na tej M M A.